Co to jest? Znacie oczyszczanie dwuetapowe, ale czy znacie maskę dwuetapową z Isany? Ja ją kupiłam za 3 zł. Mamy tu peeling kwasowy, nie żadne skraby, fu, fu, fu. I maskę pielęgnacyjną, czyli taką regenerującą, nawilżającą i będziemy to dzisiaj testować. Tak, wiem, że mam super opaskę. Nałożyłam ten kwas na całą twarz i została mi jeszcze połowa i można go użyć na nogi, na rogowacenie okołomieszkowe na przykład. Zmyłam ten peeling i oh my god, czy wy widzicie ten glass skin? Ja wiem, że wcześniej miałam fajną skórę, ale teraz powiem Wam, że to wygląda jak jakiś filtr na TikToku. Bo de facto kosztuje 2,39 w Rossmannie. Ok, nałożymy sobie maskę z tego zestawu i myślę, że wtedy to już będzie naprawdę, bo naprawdę jest dobrze. I znowu zostało mi mega dużo produktu tutaj, także możecie zużyć go na przykład na nogi. Zobaczcie, jak ona się ładnie wchłonęła w ogóle, ale już ją zmyjemy. Efekt już tak totalnie po. Nice.